Jak tam ta twoja fanka?
Beata.
Dorota, Łecht, Dorota Łechtaczka.
Dorota.
Tak? No tak.
Ona moja Beata.
Dorota.
Dorota!
A Dorota. No na sobotę umówiony.
No to po- może pozdrów, powiedz jej coś do jej.
Dorotko, pozdrawiam ciebie. Przyjedź w sobotkę.
Tylko patrz, żeby Dorotka się nie okazała o...
A nie no, ham.
Co?
Dziewczęcy był głos, tak?
Ona jest z tej, e, tej Ostródy.
Z Ostródy? I ma przyjechać.
Tak mówiła.
I ma przyjechać, tak?
No mam przy- samochodem.
Jakim?
Opelasa.
No. To buziaczki jej prześlij, jak będzie oglądać to.
No, jak przyjedzie, to dam buziaczki, policzki.
Gdzie? W które policzki? Dolne czy górne?
A to nie musisz wiedzieć.
Ale to tak z ciekawości, ale zapytać mogę.
I dolne i górne.
A. Byle trąby nie miała.
Zaraz ci trąbę dam.
Ja, no.
Ale trąbę twoją.
O, w, w moją.
O,
Tak, tak.